Panie prezesie, jak jest?
Jest fajnie. Prawie jak u mnie. Prawie jak u mnie na Need for Speedzie.
Tylko jak ty jedziesz, to ci więcej niż 6,5 pali, to rzadko tak jeździ.
No. Ja tak mam na Need for Speedzie.
<laughs> No w Gran Turismo też se tak jechałem, no.
Ale jako cisza zaraz nastała, nie?
A cisza. Pięknie turbinka chodzi.
No daje radę, daje radę.
No. Daję radę, nie?
Prawie jak Calibra.
Prawie jak RS.
Po Warszawie bym tym pojeździł nawet.
Prawie jak RS. Do 600.
Patrz, nawet nawroty nie ma.
Jest do 600. To był znak do 60 koni.
Ograniczenie do 600, tak.
Do 60 koni, no to można jeździć. A czemu nie bokiem?
<laughs> Na ręczny nawrotka powinna być.
Nie no, bokiem.
No i na ręcznym to tu chyba ciężko.
Tam. <laughs> Na drodze.
Ale poczuliście ta moc?
Nie ma ręcznego. Nie, jaka moc? O co ci chodzi?
Nie, Drinka.
To ledwo jedzie w ogóle.
Energizera.
To mój 1.4 szybciej jeździł.
O, jak gdzie zjechali, a mój jeden czy jeszcze szybciej.
Patrz. On jeszcze gazu nie nacisnął, a teraz naciśnie gaz.
Uwaga. Cio, przyciskamy.
Oje, bany.
No.
No i powiedzcie mi teraz, jak ja wsiądę do swojego, kurwa.
Nie?
Ja do mojego nie wsiadam, ja go zostawiam tam.
Nie popłaczesz. <laughs> Czemu
Ja mojego
Co jest,
on nie jedzie?
zostawiam, jak
kurwa, no?
Ja tak miałem właśnie <laughs> po ostatniej przejażdżce. Tylko jeździłem, wiesz, 300 konnym. <laughs> To było
I
Nie ma co
chore.
bokiem, i bokiem.
pierdolić, daję radę.
Oj tam. Ledwo co. Ja tu się, wiesz, ja to musiałem wstać czy włączać. Nie mogłem się złamać z tej strony.
Ja też.
A ja też się nie złamałem.
<laughs> Bośmy się zajechali. <laughs>
MK4 ma kurwa.